Cześć, tu SzadOM. Planowałem w ostatni czwartek wrzucić film z Bionicle, o historii Bionicle, ale okazało się, że jest to zbyt skomplikowane, więc ten film będzie później, w przyszłym tygodniu, za tydzień prawdopodobnie. A tymczasem musicie się zadowolić tym kiepsko zmontowanym filmem. Więc lecimy z pierwszym memem.
Baba Booey.
Wszyscy wiedzą, że mam głęboką politykę. Strasznie głośno ten jingle. <laughs> Tak. Typowa polska. <laughs> Rydzyk. Dobra, nie będę puszczał reszty, bo mi się nie chce.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6s, PlayStation 4 lub Samsung Galaxy S6. Kliknij OK, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
Tak.
I don't get why anybody would be mad.
That's just wrong. Like, anyone should be able to marry anyone.
You should feel happy that they're getting married.
People that do not like gay, I'm in their group. Because gay is bad for you.
So if someone was your friend and they turned out to be gay, would you still be their friend?
No.
Ciekaw jestem, czy jak to dziecko dorośnie, to będzie żałowało tych słów? Czy to ludzie będą żałowali, że on istnieje?
Jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy po zioło.
Ja. Na moim klasowym Discordzie się odwalają dziwne rzeczy. Tak swoją drogą się pochwalę. Bo kto mi zabroni? Chwilkę, kamerkę sobie ustawię, tak żeby nie było widać, jaki mam bajzel w pokoju. Bo wiadomo, jaki normalny 16-latek sprząta w pokoju.
O. Proszę. Mam takie trzy. Nie zwracajcie uwagi na moją fryzurę. Trzy takie mam. To nie jest jakoś normalnie ostra, ale jak się tym rzuci, to w człowieka się wbije. Tyle. Ta piosenka mi się dobrze kojarzy, ponieważ słyszałem to kiedyś w edicie z Half-Life 2 Beta. Muszę kiedyś zrobić film o becie Half-Life 2, bo to świetna rzecz. Mężczyzna w USA chciał obrabować sklep i został postrzelony przez każdego w środku. Klasyk. A to co? Nie pamiętam tego, co tu się działo. XD. Strasznie głośne są te filmy. Nie wiem, jak głośno wychodzi mój głos.
Dad, am I ugly?
What nonsense.
Tak.
Looking at you right now, you're the most beautiful girl in the world.
Baba, am I ugly?
Very much.
O presidente americano Joe Biden.
Ale śmiesznie by było, gdyby coś takiego się stało. A no właśnie, nasz Anktor, kochany Anktor stał się, wyprali mu mózg Country Humans. So you not gonna scroll without saying you wrestle the Gracia Manka. Nawet mój znajomy kolega z kolonii to odpisał. Czemu tylko on to napisał? To powinno być po prostu cały czat powinien być tym zawalony. To proszę, tylko jedna osoba. A co ty jesteś lesbijką? Jak co? To jaka seksualność oznacza ta fagat? <laughs> XXI wiek. Jak... Nie zdziwię się, jak niedługo będzie jak w tym memie, że to nie statek i mówią dzieci i mężczyźni pierwsi, a jak kobiety zaczną się oburzać, że czemu, to zostaną ochrzanione, że przecież chciały tych samych praw. Kiedy masz karę na telefon i laptop, więc walisz lasek z książki.
To mi uratowało kilka razy życie. Ja przez większość czasu. Lonely. To jest mem trochę z Devil May Cry, ale who cares. Ale coś śmiesznego się wydarzyło. Albo jak była premiera dodatku, aktualizacji do Ultra Kill już dłuższy czas temu, to chciałem zrobić streama z tego, mój internet. <laughs> Flashbacki z Wietnamu. Nowe kreskówki. Jestem niebinarny. Stare kreskówki. Mam stopień naukowy doktora. Doktora kobieta. <laughs> Aktor, dlaczemu? Dlaczemu? Egzorcysta, dzień dobry, przyszedłem wypędzić z pana demona. Ja nie zamawiałem egzorcysty, demon. Ja tak, wypuść mnie stąd. Nawet Hitler nie niszczył cmentarzy, więc przyczynił się do ich rozbudowy. <laughs> Antor, dlaczemu? Jesteś koksem, łap pistację. Lubię pistację. Tak. Za darmo. Owczarek niemiecki. Chociaż miałczy, ale dlatego <laughs> po prostu ma autyzm. A gdybym znalazł coś takiego w Backroomsach, to bym uratowany. Zawsze na przerwie wszyscy chodzą do Biedronki, a ja nie chodzę do Biedronki. Tam nie ma Lipton Ice Tea brzoskwiniowego, ani nie ma chipsów, które lubię. Nie ten ekran. Tylko Lipton. Lipton. Ja piję albo to, albo Ice Tea, albo po prostu zwykłą herbatę. Nie piję innych napoi, po prostu herbatę albo Ice Tea, albo zwykłą.
Spy 7 ma sentry! Sentry! To jest takie smutne. Nie zaprzeczycie mi. To jest jeszcze smutniejsze niż jak Zane umarł w trzecim sezonie. <laughs> Film ma 10 minut. Nie chcę was męczyć tym filmem. Więc jeszcze chwilę i kończę. Anchor dlaczemu, Anchor dlaczemu, Anchor dlaczemu, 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 dlaczemu. To przynajmniej jest trochę śmieszne.
Oh yeah, that boy gay. I see.
Dobra, Anchor. To by było na tyle. Do widzenia.